Już wkrótce święta i tradycyjny wigilijny stół, na którym tradycyjne świąteczne potrawy. A co by było, gdyby te świąteczne potrawy zastąpiły te wytworzone z makuchów? Czym są makuchy i co można z nich zrobić? To jest podcast, to jest podcast, to jest podcast. To jest podcast Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego. Dzień dobry, Rafał Molenda. Zapraszam na kolejne spotkanie. Dziś będzie o jedzeniu. A moim gościem w studio jest doktor inżynier Łukasz Łopusiewicz z Wydziału Nauk o Żywności i Rybactwa Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek rozszyfrujmy, czym są te wspomniane makuchy. Najprościej rzecz ujmując, to są pozostałości z ziaren, które są użyte do produkcji oleju. Po zmiażdżeniu ziaren takiego słonecznika czy rzepaku zostają nam właśnie makuchy. Te makuchy do tej pory w większości przypadków stanowiły odpad i to taki dość spory, bo z jednej tony ziaren po wytłoczeniu makuchy stanowiły około sześćset kilogramów. Tyle stanowi właśnie ten odpad. Ogromna masa.
I ich produkcja znacząco wzrasta z powodu, że oleje zimnotłoczone są coraz bardziej popularne. No i te makuchy zostają. Dotychczas były wykorzystywane albo na cele paszowe, albo po prostu się marnowały, były wyrzucane lub nawet na cele opałowe. Natomiast no, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby spojrzeć na nie z innej perspektywy i poszukać dla nich ciekawego sposobu zagospodarowania, szczególnie że Zielony Ład, Europejski Zielony Ład zakłada, żeby wszystko opierało się o zasadę gospodarki cyrkularnej, zero waste, gospodarki o obiegu zamkniętym, czyli nie marnowania po prostu, nie marnowania bardzo cennych surowców. Te makuchy są bogate w polisacharydy, w białka. Praktycznie jedyną rzeczą, która z nich ubywa, to olej. No i my akurat w naszym, w naszej działalności postanowiliśmy przyjrzeć się tym surowcom i znaleźć dla nich nowe, ciekawe zagospodar- sposoby zagospodarowania.
No właśnie. Co można z tego przyrządzić? Co dobrego pan poleca, co mamy w menu?
W menu zasadniczo ogranicza nas tylko wyobraźnia, co możemy z nich zrobić. W naszym zespole realizujemy projekt ProBioWege realizowany dzięki środkom Narodowego Centrum Badań i Rozwoju w kwocie ponad miliona trzystu tysięcy złotych i w tym projekcie, czyli jakby skupiamy się na dwóch obszarach. Jeden to jest projekt i zaraz dokończę, czym jest ten projekt, a drugi to są pomysły, które na bieżąco weryfikujemy i ten, w tym projekcie skupiamy się na wykorzystaniu makuchów z roślin oleistych dostępnych na rynku polskich, takim, takich jak czarnuszka, lnianka, sezam, konopia, słonecznik, amarantus. My pracujemy również na takim naszym flagowym makuchem jest makuch lniany i w tym projekcie chcemy opracować grupę produktów, które będą roślinnymi, fermentowanymi alternatywami dla nabiału, czyli jogurtów, kefirów, mlek, mlek roślinnych. A w innej grupie produktów, nad którą pracujemy, to między innymi roślinne dojrzewające sery pleśniowe. Opracowaliśmy również wegańskie piwo, kombucze. Także różne produkty fermentowane są naszym produktem flagowym.
To rzeczywiście wygląda i smakuje jak piwo, czy to jest piwo podobne?
W dużej mierze przypomina prawdziwe piwo pszeniczne. Dzięki zastosowaniu odpowiednich szczepów drożdży browarniczych uzyskaliśmy bardzo ciekawy bukiet kwiatowo, taki kwiatowo-owocowy, ten ciekawy smak piwa pszenicznego, no i oczywiście zawartość alkoholu.
Jogurty również są jak jogurty?
To akurat nie do końca, ponieważ trzeba sobie zdawać sprawę.
Bo do tego jeszcze mamy to mleko, prawda?
Tak, nasz projekt zakłada jakby opracowanie trzech głównych grup produktów. I pierwsza grupa to są takie produkty półstałe, które będzie można zjeść łyżeczką. Czyli takie, mm, takie powiedziałbym, w konsystencji właśnie takiego gęstego kefiru, jogurtu. Druga grupa to napoje roślinne, czyli te tak zwane mleka roślinne i te, tutaj już jest większe pole do popisu, żeby e, uzyskać efekt zbliżony do takiego nabiałowego produktu. A trzecia grupa to z tych mlek roślinnych napojów będziemy suszyć je rozpyłowo i uzyskiwać takie produkty instant, czyli mleka w proszku, które będzie można później sobie odtworzyć, dodając wodę. A jeśli chodzi o to, czy e, uzyskamy ten efekt te, taki mleczny, no to jest wyzwanie technologiczne, ponieważ no, pracujemy na surowcu, który jest włóknisty, to są nasiona, ale odpowiednia obróbka, odpowiednie sposoby obróbki pozwalają nam uzyskać efekt bardzo zbliżony.
Koniec końców, to, co udaje się uzyskać w tym momencie, nie przypomina wyglądem, smakiem tego, do czego jest porównywane. Mleko, które uzyskujecie, nie jest takie jak mleko, tak? Czy...
No nie do końca. Z smakiem jest już dosyć mocno zbliżone, szczególnie że po fermentacji, e, fermentacja nadaje specyficzny taki bukiet smakowo-zapachowy produktowi, więc e, stosując kultury starterowe, które są klasycznie stosowane do, jako kultury starterowe do produktów tradycyjnych mleczarskich, uzyskujemy dosyć zbliżony zapach i smak.
Tak? Aha. Czyli to są te żywe kultury bakterii, które często słyszymy w reklamach, tak?
Tak, żywe kultury, tak, które, które, i, i które stosowane są właśnie w, w opracowaniu takich produktów i o których czytamy na opakowaniu. Dodatkowo w niektórych przypadkach stosujemy szczepy probiotyczne, czyli te bardziej prozdrowotne, ale jeśli chodzi właśnie o, o na przykład kolor, no to nie, nie przeskoczymy tego, że na przykład czarnuszka jest ciemna. Nie, nie wybielimy jej, ale jest to też wartość dodana, że stosujemy może inne surowce, ale o innych nowych, ciekawych cechach, a warto nadmienić, że na przykład w Azji jest nowy trend, że wszystkie ciemne produkty są postrzegane jako zdrowsze.
No tak, bo im bardziej intensywna barwa, tym w domyśle więcej tych mikroelementów korzystnych dla naszego organizmu. Dobrze, ale proszę mi powiedzieć, jak to się zaczęło? Skąd w ogóle pomysł na to, żeby wykorzystywać makuchy, jakoś je tam modyfikować i uzyskiwać coś nowego? Czy to jest nowa technologia, to jest nowa gałąź, czy, czy to jest już proces, który trwa i tylko jest udoskonalany?
Nic nowego nie odkryliśmy, że można coś sfermentować. Natomiast odkrywczym, no można tak to nazwać, jest nieszablonowy sposób podejścia do surowców, ponieważ tak jak wspomnieliśmy na początku, te surowce praktycznie nie były wykorzystywane, to po pierwsze. Po drugie, dobór odpowiednich szczepów, bo to jest cała sztuka, można tak powiedzieć, czyli znalezienie szczepów mikroorganizmów, które będą chętnie wykorzystywały, czyli te surowce dla nich będą dobrym medium do wzrostu, no to jest duży, du-, duże wyzwanie. Także mm, myślę, że największym naszym odkryciem, tak to można nazwać, w tym zakresie jest bardzo nieszablonowe podejście i znalezienie nowego sposobu zagospodarowania.
Ile osób pracuje w tym zespole i jak tak naprawdę wygląda ta wasza praca? Spotykacie się w laboratorium i co?
Zespół składa się z pięciu osób i tutaj warto podkreślić, że nasz zespół to interdyscyplinarny zespół i interinstytucjonalny, ponieważ projekt prowadzony jest na zucie, ale z udziałem naukowców z Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego. Mamy w swoim z-, jakby zestawie, można tak powiedzieć, i technologów żywności, i mikrobiologów, i biotechnologów, także, e, także bardzo szeroką paletę umiejętności. Na co dzień część osób pracuje w moim zespole, czyli widujemy się na co dzień w laboratorium, ale część badań jest robiona na Pomorskim Uniwersytecie Medycznym w zespole doktora Pawła Kwiatkowskiego i to warto podkreślić, że tam na przykład badany jest potencjał naszych produktów jako produktów, które mogłyby zapobiegać zatruciom pokarmowym, czyli wpływu naszych produktów na bakterie patogeniczne, takie jak Listeria, Shigella, Salmonella, Escherichia coli i, i geny wirulencji. Co ciekawe, jeszcze badamy przeżywalność mikroorganizmów w naszych produktach w symulowanym przewodzie pokarmowym. Mamy tak zwane sztuczne jelito, czyli nie musimy angażować żywych osób, tylko możemy sprawdzić, na ile te mikroorganizmy docierają do warunków, które odpowiadają naszym, naszym jelitom, bo tak naprawdę bakterie muszą przejść cały przewód pokarmowy, żeby swoją magiczną robotę robić w, w, no, w dalszych częściach naszego przewodu pokarmowego.
A jak to wygląda? To jest jakiś worek z różnymi czujnikami? Czy
No sztuczne jelito są różne układy, natomiast my mamy dwa podejścia. Jedno to jest je, taki jakby jedno, jednoreaktorowe, czyli dolewamy różnych rzeczy, żeby symulować kolejne elementy, natomiast mamy też dostęp do takiego układu poszczególnych połączonych ze sobą następujących pojemników, których już, so, czyli ten produkt jakby jest przepychany pompami perystaltycznymi, tak jak w naszym organizmie, do kolejnych pojemników, tak, tak to można nazwać.
komór?
Komór, tak, komór, które symulują warunki w poszczególnych y, odcinkach naszego układu pokarmowego. Bardzo ważnym elementem, który badamy, jest bioaktywność naszych produktów, ponieważ surowce roślinne są naturalnie bogate w składniki bioaktywne, takie jak polifenole, flawonoidy, witaminy o udowodnionych działaniach Na przykład przeciw, przeciwrakowych, przeciwutleniających. Stres, stres oksydacyjny. Dzisiaj wszystko, co nas stresuje, powoduje powstawanie stresu oksydacyjnego w naszych komórkach.
Proszę pana, całe życie to jest jeden wielki stres.
No niestety, taka prawda, więc trzeba dostarczać naszemu organizmowi jak najzdrowszych, jak najbogatszych w składniki bioaktywne produktów.
Jak wygląda w tej chwili postęp prac?
Bardzo dobrze, uzyskaliśmy już bardzo dużo ciekawych produktów, nad częścią już myślimy, żeby je opatentować. Wierzymy, że mają, mają bardzo duży potencjał do komercjalizacji.
A możemy o tym opowiedzieć, czy nie?
E, możemy opowiedzieć mniej więcej, co to jest, bez, bez szczegółów, mniej więcej.
Mniej więcej. Mhm.
Na przykład produkty z sezamu, z, z uwagi na to, że sezam jest jasny właśnie, są zbliżone najbardziej do tych produktów tradycyjnych mlecznych, więc na pewno e, chcielibyśmy kiedyś zobaczyć je na półkach sklepowych. Myślimy, że te mleka roślinne suszone rozpyłowo za jakiś czas też będą e, świetnym strzałem w dziesiątkę, ponieważ e, takich produktów praktycznie nie ma, nie dość, że w skali Polski, Europy, ale nawet świata są to sporadyczne produkty dostępne na, na, na rynku. No trzeba tutaj podkreślić w ogóle, że nasz projekt opiera też się, bo dużo jest produktów, idziemy do sklepu i widzimy półkę z mlek, tak zwanymi tymi mlekami roślinnymi. Jest tego cała gama.
Tak, albo te półki eko.
Czy żywność roślinna, tego jest dużo. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że i, te, i ten postęp w, w jakby dostępności tych produktów w ostatnim dziesięcioleciu znacznie się zwiększył, bo jeszcze dziesięć lat temu były to produkty dosyć ekskluzywne, a dzisiaj idziemy, nie wiem, do Lidla, Kauflandu, czegokolwiek i wszędzie to jest. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że takich produktów fermentowanych praktycznie nie ma. Są to sporadyczne, dopiero się teraz pojawiają e, roślinne jogurty, roślinne kefiry, chociaż kefiry są większą rzadkością, natomiast no, to mleko w proszku praktycznie tego nie ma.
Mhm.
Więc, więc tutaj upatrujemy, że to będą nasze hity.
Czy jest coś takiego jak zainteresowanie rynku tym, co robicie? Czy dopiero trzeba ten rynek wytworzyć, popyt, żeby była później podaż?
Znaczy to zjawisko jest dosyć złożone, bo tak, jeśli chodzi o klientów, to klienci postrzegając już teraz, bazując na wielu raportach, bo, bo skoro zjawisko coraz bardziej się rozwija, wiele opracowań naukowych się pojawia oraz rynkowych, klienci szukają, stawiają na cztery główne aspekty.
Mhm.
Po pierwsze ma być to produkt cenowo przystępny dla nich, ma być tani, więc stosując te makuchy, które my, stos- my stosujemy, znacznie obniżamy cenę, bo na przykład te makuchy kosztują kilkanaście albo kilkadziesiąt złotych za tonę, więc z tony jesteśmy w stanie, oczywiście później cena rynkowa to, to inna kwestia, ale sam surowiec jest bardzo tani.
Tak. Ma być tani. Mhm.
Konsumenci oczekują, że będzie to produkt o udowodnionej, korzystnej dla nich aktywności prozdrowotnej, nad czym też intensywnie pracujemy, ponieważ staramy się jak naj, najgłębiej poznać nasze produkty. A trzecią, trzecią sprawą jest to, żeby te produkty wykazywały również wartość odżywczą i my tą wartość odżywczą badamy. Jeśli chodzi o odezwę rynku, to jak najbardziej już mogę się pochwalić, że zgłaszają się do nas firmy, które są zainteresowane naszą działalnością. Niedawno jedna z firm nawet zgłosiła swoje zainteresowanie tymi serami roślinnymi, które, które opracowujemy. Także no, mamy nadzieję, że dzięki udziale serami pleśniowymi, dojrzewającymi.
Serkami.
Robicie również ser pleśniowy dojrzewający, tak?
Tak, robimy takie rzeczy. Jest to też jeden z bardzo ciekawych gałęzi naszej działalności, ponieważ udało nam się opracować na razie na...
Ale przepraszam, taki ser, ser, który mogę sobie wziąć, pokroić w plasterki, tak?
Znaczy jest to, jest to taki analog sera, sera na przykład camembert, czyli tego z tą białą aksamitną skórką.
Mhm.
Dzięki zastosowaniu, bo wcześniej rozmawialiśmy głównie o bakteriach, ale trzeba powiedzieć, że stosujemy nie tylko bakterie, ale też grzyby, czyli drożdże albo pleśnie właśnie szlachetne.
Tak.
I e, dzięki wykorzystaniu tych szlachetnych szczepów pleśni udało nam się na przykład makuch lniany e, jakby za pomocą procesu biotransformacji doprowadzić do, do produktu, który w wielu aspektach przypomina mm, ser camembert. I tutaj również się pochwalę, że dzięki właśnie na podstawie tych badań niedawno uzyskałem inny grant z Narodowego Centrum Nauki, który pozwoli mi zbadać właśnie procesy, które zachodzą w czasie dojrzewania takiego sera, czyli procesy lipolizy i proteolizy.
Proces lipolizy, czyli...
Lipoliza, czyli tak, klasyczny ser, camembert, e, wszyscy znamy, czyli on jest taki miękki, on się im, im dłużej e, dojrzewa, tym bardziej jest taki rozpływający się.
Mhm. Tak, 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 tak.
I zachodzą tam dwa główne procesy, proteoliza i lipoliza. Proteoliza, czyli w wyniku działalności tych, tych, tych pleśni i, i enzymów, które one wydzielają. Proteoliza to proces, podczas którego zachodzi rozkład białek do peptydów i e, później aminokwasów, natomiast lipoliza to proces, który z udziałem enzymów lipolitycznych lipaz e, rozkłada tłuszcze do kwasów tłuszczowych. I dzięki temu, że te produkty zachowują się w sposób dosyć podobny, zauważyliśmy, że na przykład powstaje taki charakterystyczny orzechowy aromat, zbliżony bardzo do, do, do camemberta prawdziwego. Również te produkty, no może one nie są takie płynne, bo tam nie ma dużo tłuszczu, to trzeba podkreślić, że w naszych produktach jest bardzo dużo białka, jest bardzo dużo białka, natomiast jest mało tłuszczu, bo ma, bazujemy na tych makuchach.
Ale to dobrze, to bardzo dobrze. No to panie się ucieszą.
Tak, więc, więc one mają wysoką wartość odżywczą, ale niską energetyczną, czyli nie są energetyczne dla nas, no a że zachodzą te procesy, które będę badać w ramach tego grantu Miniatura pięć z Narodowego Centrum Nauki, no myślę, że będzie można głębiej zrozumieć te procesy zachodzące w tych, w tych, w tych produktach.
No i przypomnę, że to wszystko z lnu. To nie jest ser typu ser. Te procesy, które zachodzą w tym sztucznie wytworzonym środowisku i, i w tym układzie.
Tak. Warto podkreślić, że na naszej uczelni, przy naszej uczelni funkcjonuje Regionalne Centrum Transferu Technologii, więc, więc jest to tak, bardzo pozdrawiamy R C I T, który pomaga właśnie nawiązać tą nić porozumienia pomiędzy nauką, biznesem i pomaga przetransferować te nasze wyniki, żeby one nie szły do szuflady, ale rzeczywiście miały szansę realnego wprowadzenia na, na rynek lub, lub po prostu komercjalizacji.
Pozdrawiamy R C I T. Tak, dokładnie jak R C I T działa, o tym rozmawialiśmy też w jednym z poprzednich podcastów, polecam. To jest taka komórka komandosów, którzy łączą naukowców ze światem biznesu i odwrotnie.
Efekty są takie, że udaje się skomercjalizować wiele, wiele interesujących projektów. Skończycie te badania w ciągu dwóch lat?
Zostały nam jeszcze dwa lata, kończymy pierwszy rok, zostały dwa lata.
Dwóch lat. I efekt końcowy, proszę zapowiedzieć i zaanonsować. Efekt końcowy to będzie to nasze menu.
W naszym menu będziemy mieć szeroką gamę produktów z różnych makuchów, aż siedmiu, i będziemy mogli, mam nadzieję, zjeść za kilka, za najbliższe dwa lata roślinne jogurty, kefiry, mleka roślinne i mleka w proszku z różnych makuchów.
No i nie zapominajmy o tym camemberze, prawda?
To jest osobny wątek i też mam nadzieję, że za kilka lat go będziemy mogli znaleźć na półkach.
To ja się czuję zaproszony. Wniosek końcowy jest taki, że chyba ta wizja głodu na naszej planecie nam nie grozi, skoro już w tej chwili potrafimy wytwarzać takie rzeczy, no nazwijmy to wprost, z odpadów.
Znaczy musimy sobie zdawać sprawę, że musimy poszukiwać właśnie innych sposobów, żeby tą populację dziesięciu miliardów już w dwa tysiące pięćdziesiątym roku, bo tak jest przewidywane, no umieć wykarmić, tak? Może nie tyle odpadów, ja, to, ja, ja nie lubię tego określenia, to są bardzo cenne produkty uboczne. One mają dużą wartość, tylko trzeba nieszablonowo czasami o nich pomyśleć. Trzeba szukać innych rozwiązań.
To co, umawiamy się na, na spotkanie i degustację?
Myślę, że tak. Za, za niedługo myślę, że każdy chętny, który będzie zainteresowany naszymi produktami, będzie mógł ich spróbować. A kiedyś kupić w sklepie.
Fantastycznie. Fantastycznie, więc każdy, kto nas teraz słucha, może się czuć zaproszony. I teraz proszę powiedzieć, gdzie mamy się stawić. To jest Wydział
Wydział Nauk o Żywności i Rybactwa, natomiast my realizujemy naszą działalność naukową w takiej specjalnej jednostce kierowanej przez profesora Artura Bartkowiaka. Jest to Centrum Bioimmobilizacji i Innowacyjnych Materiałów Opakowaniowych. Cieszę się, że znalazłem się w tym miejscu, w którym jestem dzisiaj, chociaż droga nie wiodła bezpośrednio przez technologię, bo akurat na Wydziale Nauk o Żywności kończyłem doktorat z technologii żywności i żywienia, ale studia robiłem na Wydziale Biotechnologicznym z biotechnologii, ale myślę, że dzięki tym mocnym podwalinom, które tam zdobyłem na tamtym wydziale, bardzo fajnie było mi zrobić doktorat z tej technologii żywności i żywienia i uważam, że akurat na przykład nasza uczelnia jest doskonałym miejscem do rozwijania swoich pasji i zainteresowań naukowych, bo miałem też możliwość pracy w kołach naukowych. W międzyczasie spędziłem półtora roku w Czechach na, na, w ramach programu Erasmus. Na doktoracie wyjechałem na dwa miesiące do Portugalii. Także nasza uczelnia i nasze wydziały są bardzo dobrym miejscem do rozwijania swoich pasji.
doktor inżynier Łukasz Łopusiewicz z Wydziału Nauk o Żywności i Rybactwa Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Usłyszenia, pozdrawiam.
To jest podcast, to jest podcast, to jest podcast. To jest podcast Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego.